Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy.
Dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej.
Dzisiaj jedziemy do Złotych Tarasów, ponieważ chcę kupić świeczkę w Bath & Body Works, a tylko tam jest ten sklep w całej Warszawie. I mam nadzieję, że będą jakieś promocje, bo tam często są jakieś łączone, że na przykład dwie za jakąś cenę czy coś, bo ogólnie świeczki z Bath & Body Works jedna kosztuje 120 zł, więc mam nadzieję, że złapię coś no przy cenie, a jak nie, to kupię jednak online, ale przynajmniej powącham zapachy. Dojechałam i jak zawsze prosto pod wejściem, bo co mam łazić. W ogóle zrobiłam sobie dzisiaj takie dwa warkoczyki, moim zdaniem bardzo fajnie wyglądają i mam sweter, który kupiłam ostatnio w half price z NAKD. I teraz idziemy do Bath & Body Works. Idziemy. I jest, słuchajcie, jabłuszko, to jest najlepszy zapach ever, więc biorę. To też jest jabłuszko, ale takie bardziej, nie wiem jak to wytłumaczyć, kwaśne. A promocja jest taka, więc spoko. To pachnie jak czysta łazienka, a to jest taki mój go-to zapach, jak nie wiem co wybrać, więc jak nic nie wybiorę, to wezmę to. Tu są fajne, ale ten mleko kokosowe jest trochę mdłe, to za lekko pachnie. Tutaj jest jeszcze Prosecco and Peaches i jest bardzo podobne do Peach Bellani, ale trochę lżejsze, więc wezmę finalnie to Peach Bellani. Mam i jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, naprawdę. Mam dwie świeczunie i jest dokładnie taka sama promocja, jak była na sklepie online, więc git. Muszę wam przyznać, że pomyślałam, że może wejdę do innych sklepów i zobaczę, co jest w Złotych Tarasach na przykład, bo ogólnie nie chodzę do żadnych innych galerii niż tych, które są obok mojego domu, ale wiecie co? Opanowałam się. Pomyślałam, nie, nie idę, jadę do domu. Tylko miałam jeden cel, Bath & Body Works, dwie świeczuszki i dokładnie to kupiłam tylko i wyłącznie. Jestem z siebie bardzo dumna. Pamiętacie moje wczorajsze fiasko, mój fail z zamówieniem z Shopee, więc właśnie postanowiłam, że podjadę pod Leroy Merlin i spróbuję to jakoś uratować. Przede wszystkim potrzebuję kleju do przyklejenia tego wszystkiego, a po drugie poszukam pianki, bo być może jeśli uda mi się na przykład znaleźć taką płaską piankę, to ją bym położyła pod spód i dopiero jako dekorację tamte, bo one są ładne, mają ładny kolor, a to też jest dosyć ważne, więc może jakoś to uda ogarnąć. Na tapety, dlatego że w ostatnim czasie zaczęłam myśleć o tym, że w tym pokoju, w którym wcześniej Natka mieszkała, czyli w tym ciemnym pokoju, mogłaby być jakaś fajna tapeta, bo tam pokażę wam tutaj zdjęcie, miały być takie kropeczki, ale widzę, o ta mi się podobała na stronie między innymi, żeby był taki trochę różowy akcent, może różowy z zielonymi. O, to na przykład fajnie wygląda, albo ogólnie te tutaj, co? Co myślimy? Na razie nie kupuję, bo muszę się z tym jeszcze chyba trochę przespać, ale wyglądają całkiem nieźle. Znalazłam, ale tu jest taki wielki za 850, to takich nie potrzebuję. Tu jest za 1200, też nie potrzebuję. Potrzebuję jakiś mniejszy. Niestety, jak mogliście zobaczyć, to były tylko w takich wielkich pakach, którymi ja bym mogła sobie cały pokój ewentualnie wyścielić, a nie potrzebuję tego, więc może zamówię online po prostu znowu, z nadzieją, że nie będzie takiego faila jak wczoraj.
Update pianek, troszeczkę one rosną, muszę przyznać. Zobaczcie na przykład, o ta, tutaj jest taka szersza, a tutaj jeszcze taka spłaszczona, więc rośnijcie jak na drożdżach. Jeszcze mam nadzieję, że się uratujecie. Może powinnam to trochę podmienić, bo te na dole to tak nie dają rady. Ja się ubrałam w coś wygodniejszego, leggings Mulan i chcę Wam opisać zapachy, które kupiłam w Bath & Body Works, bo kochani, już Wam to kilka razy mówiłam, ale świeczki stamtąd to są najlepsze świeczki, jakie można kupić i rzeczywiście się opłacają i są warte tej ceny. Moim zdaniem żadne inne świeczki nie pachną tak dobrze i tak mocno jak te. Więc kupiłam dzisiaj dwie, bo doszłam do wniosku, że nie będę aż tak szaleć, tylko troszeczkę. I była promocja ta, którą Wam pokazywałam, że dwie za 199 i mam takie dwie. Pierwsza z nich to Peach Bellani, którą często wybieram jako właśnie taką moją go-to świeczkę. Ona pachnie bardzo orzeźwiająco, trochę jakby to była brzoskwiniowa orężatka. Tak bym to mogła opisać. Właśnie świeczki z Bath & Body Works mają to do siebie, że po prostu cały dom nimi pachnie. To jest niesamowite. A druga, słuchajcie, jesienią w Bath & Body Works są świeczki o zapachu jabłuszkowym. No i to jest Apple Orchard Lane, tak to się nazywa. Ale ona pachnie jak zielone jabłuszko, bo są różne rodzaje jabłka, na przykład jabłko z cynamonem, jabłko z dynią, inne takie różne połączenia, ale to pachnie jak zielone jabłuszko, takie świeże, orzeźwiające, bo ja właśnie lubię takie zapachy. Na przykład jak jest kokosowa świeczka, no to ona moim zdaniem, mimo tego, że ja kocham kokosa i wszystko z nim związane, to on pachnie troszeczkę mdło i może od tego boleć głowa. Natomiast te są takie <laughs> orzeźwiające oba te zapachy, które kupiłam i najbardziej mi się podobają. Teraz czekam na zimę, bo zimą będzie miętówka. No to też czekam, bo kocham miętówkę. Odpalam sobie teraz jakąś do montowania tego filmu. Chyba pójdzie ja. Matko jedyna, jak ja się cieszę. Będzie mi pachnieć całe studio. I w ogóle zanim skończę, to chcę Wam powiedzieć, że teraz oprócz codziennych daily vlogów na moim kanale, tym tutaj Syla na co dzień, to jeszcze robię codziennie o 19:30 live'y na TikToku, na których możemy sobie, wiecie, pogawędzić, możecie pozadawać mi pytania, więc wbijajcie codziennie o 19:30 do mnie na TikToka. A ja się z Wami żegnam na dziś, widzimy się na moim kanale jutro o 18:00, jak każdego dnia, więc do zobaczenia, kochani.
Nim dopadnie cię sen, nim dopadnie mnie sen.
Pa, pa.
Zróbmy coś szalonego, przecież nikt nie dowie się. Zabierz mnie daleko gdzieś, gdzie będę mogła być siebie.